Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się Wisłę przejdzie wartę, będziemy Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Po hymnie otwieram dziesiątą sesję Rady Gminy Kikół i z tego miejsca chciałabym bardzo serdecznie powitać moje koleżanki radne, moich kolegów radnych. Witam serdecznie pana wójta Józefa Predenkiewicza, zastępcę wójta panią Małgorzatę Baranowską, panią skarbnik Violetę Frey. Witam wszystkich kierowników i dyrektorów jednostek organizacyjnych naszej gminy. Witam państwa sołtysów, pracowników Urzędu Gminy w Kikole i wszystkich państwa przybyłych na dzisiejszą sesję. Szanowni Państwo, na dzisiejszej sesji obecnych jest trzynastu radnych, co oznacza, że sesja jest prawomocna. W tej chwili przeczytam proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie dziesiątej sesji Rady Gminy i stwierdzenie prawo, prawomocności obrad. Punkt drugi. Zatwierdzenie porządku obrad. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Punkt czwarty. Wybór sekretarza obrad. Punkt piąty. Sprawozdanie wójta gminy o pracach w okresie międzysesyjnym. Punkt szósty. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu gminy Kikół na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości gruntowej. Punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości gruntowej. Punkt dziewiąty. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości gruntowej. Punkt dziesiąty. Wolne wnioski i informacje. I punkt jedenasty. Zakończenie. Szanowni Państwo Radni, czy do przedstawionego porządku obrad mają Państwo jakieś uwagi, wnioski? Nie widzę. W takim razie kto z Państwa jest za przyjęciem przedstawionego porządku obrad? Proszę podnieść rękę do góry i wcisnąć odpowiedni przycisk.
Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Kolejny punkt to przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji i Szanowni Państwo, w związku z tym, iż protokół poprzedniej sesji był do wglądu, składam wniosek o nieczytanie tego protokołu. Kto jest za przyjęciem mojego wniosku, proszę podnieść rękę do góry i wcisnąć odpowiedni przycisk. Stwierdzam, iż mój wniosek został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego punktu, wybór sekretarza obrad. Proponuję na sekretarza obrad na dzisiejszej sesji pana Michała Osińskiego. I czy pan Michał Osiński wyraża zgodę? Dziękuję. Kto z Państwa radnych jest za moim wnioskiem, aby pan Michał Osiński został dzisiaj sekretarzem? Proszę podnieść rękę do góry i wcisnąć odpowiedni przycisk. Wniosek został przyjęty jednogłośnie. Sekretarzem dzisiejszej sesji został pan Michał Osiński. I w tym momencie przechodzimy do punktu piątego. Prosimy o przedstawienie sprawozdania wójta gminy o pracach w okresie międzysesyjnym. Dziękuję.
W okresie sprawozdawczym zajmowaliśmy wieloma problemami. Ja postaram się Państwu przedstawić przynajmniej pokrótce te, które uważamy za bardzo istotne. Przeprowadziliśmy przetarg na dostawę nowego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla Karmelickiej Ochotniczej Straży Pożarnej w Trutowie. Trwają prace związane z zadaniem rozbudowy wraz z częścią adaptacji budynku szkoły podstawowej w Kikole na oddział przedszkolny. Część ta szkolna została już wyremontowana, pozostała ta część, która jest nowa, dobudowana, jest w trakcie wykonywania. Zakończyliśmy prace związane z zadaniem przebudowa drogi w Hornówku. Jak Państwo pamiętacie, pierwszą część robiliśmy w roku ubiegłym, następną w tym roku. Ta, te prace zostały również już e, zakończone, z tym, że ta droga nie dotyczy tylko samego Hornówka, tam część jest też również na terenie miejscowości Trutowo. E, Przeprowadziliśmy przetarg na modernizację drogi dojazdowej do gruntów rolnych w miejscowości Dąbrówka. Zamontowaliśmy tablice informacyjne w sołectwie Sumin, Wola, Trutowo i kolejne w trakcie będziemy realizować. Zamontowaliśmy nowe znaki dotyczące przystanków autobusowych w miejscowościach, w których te znaki zostały, no, mówiąc bardzo ogólnie, uszkodzone, a mówiąc szczerze, zdewastowane. Przeprowadziliśmy również, ogłosiliśmy przetarg na sprzedaż nieruchomości położonej w Wolęcinie. Przeprowadziliśmy postępowanie o rozgraniczeniu dróg w miejscowości Hornówek i Jarczechowo. We wrześniu przeprowadziliśmy zmianę dowozu uczniów do szkoły podstawowych. One wynikają z kilku zobowiązań. Po pierwsze, to chcieliśmy zaoszczędzić trochę środków. Po drugie, przepis mówi, że możemy dowozić, czy powinniśmy dowozić, nie możemy, a powinniśmy dowozić dzieci do powyżej trzech kilometrów i powyżej czterech. To by spowodowało w pewnej części, gdybyśmy dalej wykupywali bilety i usługę świadczyłby nam ktoś, w pewnej części niezgodność z przepisami, a z drugiej strony, no jak tych małych dzieciaków, które mają dwa i pół kilometra czy dwa siedemset, nie zabierać po drodze. Stąd decyzja, że dowóz robimy we własnym zakresie. To spowodowało troszeczkę zmian w szkołach, chociażby w szkole w Trutowie, przepraszam, w szkole w Woli chyba najbardziej ta zmiana dotknęła, ale również przy tej okazji muszę powiedzieć, że przy takich wstępnych obliczeniach po pierwszym piętnastu dniach dowozu możemy powiedzieć, że jakieś oszczędności z tego tytułu też osiągamy i to dość znaczne oszczędności. W międzyczasie również prowadziliśmy inne działania, czyli na przykład z zakresu księgowych wpłynęło w tym czasie kwota podatku w wysokości trzysta jeden tysięcy czterysta dziesięć złotych. Zaksięgowano wpłaty na poczet czynszu mieszkaniowego również dwa tysiące siedemset złotych.
Przyjęto dziewięć wniosków o umorzenie podatku oraz trzy wnioski o odroczenie terminu płatności. I tutaj te wnioski no, w miarę możliwości rozpatrujemy również pozytywnie, jednak niektóre wnioski no, są takie, których naprawdę nie możemy rozpatrzyć pozytywnie. Ja tylko przypomnę Państwu, że umarzając podatek, obniżamy sobie subwencję. Musimy o tym pamiętać. Ja nie mówię, że nie ma przypadków, w których nie należałoby umorzyć, ale jednak gdybyśmy to przeszli do tego takiego masowego, to w tym momencie tracimy dość duże pieniądze w subwencji. No i oczywiście nie mamy wpływu bezpośredniego podatku. To również nad tym tutaj żeśmy pracowali. Jeżeli chodzi o Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, w tym czasie, to znaczy od czternastego sierpnia do dwudziestego września, z tej formy pomocy skorzystało ponad trzysta dziewięćdziesiąt pięć rodzin, to jest tysiąc osiemdziesiąt siedem osób. I tak z zasiłków stałych z, wypłacono dla trzydziestu, dla czterdziestu trzech osób na kwotę dwadzieścia tysięcy sto trzydzieści dwa złote. Zasiłków okresowych z tej formy skorzystało sto trzydzieści dwie osoby na kwotę sześćdziesiąt cztery tysiące pięćset dwadzieścia cztery złote. Zasiłki celowe. Z tej formy pomocy skorzystało osiemnaście rodzin na kwotę cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt złotych. Posiłki i zasi-, i zasiłki celowe. Z tej formy skorzystało dwieście jeden rodzin na kwotę trzynaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dwa złote. Dalej w domach pomocy społecznej przebywa osiem osób. Za ten okres kosztowało to dwadzieścia trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt trzy złote. W okresie od czternastego sierpnia, tak jak wspomniałem, do dwudziestego września dwadzieścia, dwudziestu pięciu osobom zapewniliśmy specjalistyczne usługi opiekuńcze dla osób z zaburzeniami psychicznymi. Jest to kwota sześćdziesiąt sześć tysięcy czterysta dwadzieścia dwa złote. Organizowane również były prace społecznie użyteczne. W tym okresie korzystało z tych prac trzydzieści siedem osób. Tutaj wspólnie z Powiatowym Urzędem Pracy te zadania, te koszty ponosimy. Świadczenia rodzinne i fundusz alimentacyjny w tym okresie został wypłacony na kwotę trzysta czterdzieści siedem tysięcy trzysta siedemdziesiąt złotych dla sześciuset siedemdziesięciu ośmiu rodzin. Świadczenia wychowawcze, tak zwane pięćset plus. Na świadczenia te w tym czasie wypłaciliśmy sześćset czterdzieści dziewięć tysięcy sto siedemdziesiąt złotych dla siedmiuset siedmiu rodzin. Również w tym czasie przyjęliśmy z Banku Żywności Żywność w ilości tysiąc czterysta pięćdziesiąt osiem kilogramów, jest to kwota tysiąc dwieście sześćdziesiąt jeden złotych. Z tej formy korzystają te osoby, które no, mają uprawnienia, jest to około tysiąc pięćset osób, które w tym czasie z tego mogły korzystać. Jeżeli chodzi o działania, poza, poza tym jesteśmy, Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej złoży projekt tak zwany Nasze Wsparcie, Twój Sukces. W tym projekcie również kwota dofinansowania na realizację tego projektu jest trzysta siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych. Ten projekt również Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Kikole realizuje. Jeżeli chodzi o pracę Urzędu Stanu Cywilnego i całego tego, tej części, więc złożono w tym czasie pięćdziesiąt sześć wniosków o, o rejestrację, o wydanie odpisów aktów, aktów ślubu. Również w tym czasie złożono osiem wniosków odnośnie stanu cywilnego, jak również złożono sześć zgłoszeń na pobyt stały, jedno zgłoszenie na pobyt czasowy. Wydano na wniosek osób zainteresowanych czternaście poświadczeń zameldowania z rejestru zamieszkania. Udzielono osiem odpowiedzi na wnioski o udostępnienie danych jednostkom z rejestru mieszkańców. I to się wiąże, szanowni państwo, przede wszystkim z tym, że zbliżają się wybory i porządkują sobie ludzie możliwość głosowania i stąd pobierają albo zaświadczenia, albo, albo meldują się u nas, czy też również, żebyśmy no, po prostu dopisali ich wszystkich do, do list. Przyjęliśmy czterdzieści jeden wniosków o wydanie dowodów osobistych. Wydano tych dowodów w tym dowodów w tym czasie pięćdziesiąt osiem. Unieważniono czterdzieści siedem dowodów tych, które, których termin już minął. No tu jeszcze również wydawaliśmy pisma dotyczące powołania sprzętu do Wojskowej Komendy Uzupełnień. Takowe też na naszym terenie się odbywają, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, poprzez nasze działania również uzupełniamy sprzęt Wojskową Komendę Uzupełnień. Część naszych mieszkańców, którzy mają sprzęt taki, który jest potrzebny wojsku, jest on przydzielony do wojska i to również jest naszym zadaniem, żeby ten sprzęt wskazać i ten sprzęt, żeby zmobilizować do służby tej wojskowej.
Jeżeli chodzi o działania bezpośrednio księgowości tutaj, a nie tyle księgowości, co podatków, więc może nie będę czytał tych wszystkich działań, bo one by były zbyt długo. Przyjęto i zweryfikowano pozytywnie dwa wnioski o zastosowanie ulgi z tytułu kupna gruntów i wydano dwie pozytywne decyzje. W tym momencie zaksięgowano wpływ z tytułu podatków od środków transportowych na kwotę dwadzieścia trzy tysiące osiemset dwadzieścia trzy złote. Przyjęto i zweryfikowano trzysta trzy wnioski o zwrot podatku tego akcyzowego. Zweryfikowano i zarejestrowano w formie papierowej i elektronicznej jedenaście zmian w rejestrach gruntu. To, co mówiłem już na poprzedniej sesji, przychodzą zmiany w rejestrach gruntu i one czasem są no, tym, że musimy później zmieniać również formę naliczania podatku od niektórych obiektów. No i również nasi pracownicy pomagają przy wypełnianiu dokumentów w okresach, o okresach pracy w gospodarstwie rolnym. Te dokumenty są potrzebne najczęściej dla tych osób, które przechodzą na świadczenia emerytalne, czy to z zusu, czy z krusu. Tak pokrótce przedstawia się ten czas, w którym tutaj przedstawialiśmy i te prace, które zostały w tym czasie wykonywane. Jeżeli Państwa by interesowały jakieś szczegółowe, bardzo proszę, postaram się chętnie na nie odpowiedzieć. Dziękuję.
Serdecznie dziękuję panu wójtowi za przedstawienie sprawozdania z tego okresu międzysesyjnego. A teraz przechodzimy do punktu szóstego, a mianowicie podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu gminy Kikół na rok dwa tysiące dziewiętnasty. I w tym miejscu chciałabym prosić o zabranie głosu panią skarbnik Violetę Frey.
Planowane dochody ulegną zwiększeniu o kwotę dwieście sześć tysięcy pięćset sześćdziesiąt dwa złote i pięćdziesiąt pięć groszy i zmiany tyczą działów. Urzędy gmin, wprowadzenie planu dochodów z tytułu darowizn na kwotę osiem tysięcy dwieście. Zwiększenie subwencji oświatowej o kwotę dziewięćdziesiąt dwieście sześćdziesiąt. Różne rozliczenia finansowe to wprowadzenie planu dotacji z tytułu częściowego zwrotu wydatków poniesionych w ramach Funduszu Sołeckiego za rok dwa tysiące osiemnasty i tutaj kwota zwiększenia dochodów majątkowych o kwotę pięć tysięcy dwa złote i trzydzieści groszy, ponadto dochodów bieżących o kwotę siedemdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset dwadzieścia pięć groszy. Oddziały przedszkolne w szkołach podstawowych, zwiększenie planu dochodów o trzy tysiące pięćset, przedszkola, zwiększenie planu dochodów o dwadzieścia tysięcy złotych. Planowane wydatki ulegają zwiększeniu o taką samą kwotę jak dochody, czyli dwieście sześć tysięcy pięćset sześćdziesiąt dwa złote i pięćdziesiąt pięć groszy i zmiany w następujących działach. Infrastruktura wodociągowa i sanitarna wsi, zwiększenie planu wydatków o kwotę dwadzieścia trzy tysiące złotych z przeznaczeniem na sporządzenie wstępnego projektu budowy stacji uzdatniania wody w Suminie.
czterysta dwa dostarczanie wody. Zwiększenie planu wydatków o dwadzieścia cztery w związku z zakupem wody z innych gmin oraz tutaj mamy zwiększenie o dwa tysiące złotych na pokrycie opłat sądowych w związku ze ściągalnością należności za wodę. Drogi publiczne gminne. Zwiększamy plan inwestycyjny na zadanie. Modernizacja drogi dojazdowej do gruntów rolnych w miejscowości Moszczone Dąbrówka. Po prostu po przetargu musimy zwiększyć o kwotę trzydziestu trzech tysięcy złotych i ponadto zmniejszamy plan inwestycyjny przebudowa drogi gminnej w Lubinie o dwadzieścia trzy tysiące złotych. Urzędy wojewódzkie. Zmniejszenie planu na zakup materiałów, zwiększenie na zakup artykułów spożywczych. Urzędy gmin, zmniejszenie na składki Z U S o dwanaście tysięcy złotych. Promocja gminy, zwiększenie planu o dwa tysiące złotych. Pozostała działalność, zwiększenie planu na wynagrodzenia czterdzieści trzy tysiące zero czterdzieści dwa złote i pięćdziesiąt pięć groszy. siedemset pięćdziesiąt sześć szesnaście, zwiększenie planu na pokrycie kosztów komorniczych od ściąganych należności z tytułu podatków, to jest kwota tysiąc pięćset złotych. Szkoły podstawowe, zmniejszenie planu inwestycyjnego o czterdzieści pięć tysięcy złotych, zwiększenie dotacji na niepubliczną szkołę w Zajeziorzu trzydzieści tysięcy złotych oraz wynagrodzenia sześćdziesiąt cztery tysiące czterysta dwadzieścia złotych. Przedszkola, zwiększenie planu dotacji dla niepublicznych przedszkoli o osiemdziesiąt tysięcy złotych oraz wynagrodzeń o trzy tysiące sześćset. Dowożenie uczniów do szkół, tutaj mamy zmniejszenie planu z tytułu dowożenia na usługach. Pozostała działalność, zmniejszenie planu o sześćset złotych na, na usługi, a zwiększenie na artykuły spożywcze. I ta zmiana dotyczy Funduszu Sołeckiego Sołectwa Wola. I to wszystkie zmiany, jakie przygotowaliśmy na dzisiejszą sesję. Dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękuję Pani Skarbnik i mam pytanie do Państwa, czy do Pani Skarbnik mają Państwo jakieś właśnie pytania w związku z przedstawionym uzasadnieniem zmian w budżecie gminy Kikół? Nie widzę. W takim razie, Szanowni Państwo, w związku z tym, iż uchwała ta była szczegółowo omawiana przed chwilą na Komisji Budżetu i Pani Skarbnik również przedstawiła wszelkie zmiany, które będą zawarte, zwracam się teraz do Państwa z zapytaniem, kto jest za podjęciem uchwały Rady Gminy Kikół zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu Gminy Kikół na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Proszę podnieść rękę do góry i przycisnąć odpowiedni przycisk.
Szanowni Państwo, stwierdzam, iż uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu gminy Kikół na rok dwa tysiące dziewiętnasty została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu siódmego. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości gruntowej. Proszę o zabranie głosu pana wójta. Jest pracownik, tak?
Szanowni Radni, nieruchomość gruntowa to jest działka oznaczona numerem sto dziewięć za pięć, położona jest w miejscowości Kikół i stanowi własność gminy Kikół. Dlatego podjęcie niniejszej uchwały pozwoli na zbycie wyżej wymienionej nieruchomości, co nie naruszy zasad racjonalnej gospodarki.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania w związku z przedstawionym uzasadnieniem? Zostało to omawiane również na Komisji Budżetu. W takim razie pozwolę sobie nie czytać tej uchwały. Została ona przed chwileczką wyświetlona, widzimy ją na ekranie. Mam pytanie, kto jest za przyjęciem uchwały Rady Gminy Kikół w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości gruntowej? Proszę podnieść rękę do góry i przycisnąć odpowiedni przycisk. Stwierdzam, iż uchwała ta została przyjęta jednogłośnie, z tym, że jeden radny opuścił naszą sesję, czyli dwanaście głosów za. Wszyscy w tej chwili obecni oddali pozytywnie głos. Przechodzimy do punktu ósmego. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości gruntowej. I również proszę o zabranie głosu.
Tak, kolejna nieruchomość to jest działka numer pięćset dwadzieścia za dwa, położona również w miejscowości Kikół, stanowiona także własność gminy Kikół i podjęcie niniejszej uchwały pozwoli na zbycie tej nieruchomości.
Serdecznie dziękuję. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze coś więcej na ten temat?
Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, ja sobie pozwolę kilka zdań na ten temat powiedzieć, ponieważ radni wiedzą, bo na komisjach było, ale dla Państwa jest tego, my nie wyprzedajemy, nie wyprzedajemy czegoś, co nam jest tutaj tak mocno zbędne, albo nas tam tak mocno uwiera i na tym nie chcemy zarobić wielkich pieniążków. To są wnioski złożone przez mieszkańców Kikoła, gdzie ulica jest inaczej wytyczona i inaczej jest płot ogrodzenie i takie powstają niewielkie skrawki, które są praktycznie niczyim, bo ani nie, nie, to znaczy one są własnością naszą, ale nie wchodzą w drogę i nie wchodzą w chodnik, a jednocześnie no, są i pozostają przy tym. I ci mieszkańcy zwrócili się z prośbą o to, żeby móc te skrawki wykupić. I to są te trzy uchwały kolejne dotyczące tego. Także, Szanowni Państwo, żeby nie powstała sytuacja, że my wyprzedajemy, wyprzedajemy jakieś potężne działki, albo działki budowlane, albo jakieś tam tego. To są takie skrawki przy płotach poszczególnych mieszkańców, którzy takie wnioski złożyli. Ja ze względu, żeby po prostu były prawidłowo zagospodarowane. Ja nie mogę tych danych ani podać, kto to składał, ani dokładnie które, ponieważ no taka jest teraz zasada, że RODO nas obowiązuje. Nie będę mówił, o których działkach mówimy, ale mówimy o numerach działek, tak żebyście wiedzieli, że to nie są jakieś wielkie działki budowlane. Ja jeszcze raz powtarzam, radni o tym doskonale wiedzą, bo byli potem poinformowani, natomiast sołtysi i pozostali Państwo pewnie nie. I dlatego chciałem to tak formalnie poinformować, żebyśmy z tą świadomością wyszli, że nie wyprzedajemy jakichś tutaj potężnych gruntów, tylko te skrawki, które tam przylegają. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie panu wójtowi za wyjaśnienia. Ja też sobie pozwolę nie czytać w całości tej uchwały, gdyż mieliśmy do wglądu, omawialiśmy szczegółowo na Komisji Budżetu. W związku z tym zwracam się z zapytaniem do Państwa radnych, kto jest za przyjęciem uchwały Rady Gminy Kikół w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości gruntowej. Proszę o podniesienie ręki do góry i odpowiedni przycisk. Wszyscy obecni radni są za przyjęciem przedstawionej uchwały. Przechodzimy zatem do punktu dziewiątego, również podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości gruntowej. Tu podobna sytuacja, proszę o przedstawienie.
Tak, to jest ta sama sytuacja, to jest działka numer pięćset dwadzieścia za jeden, również wydzielona z działki numer pięćset dwadzieścia. Podjęcie tej uchwały pozwoli na zbycie tej części nieruchomości, na powiększenie po prostu sąsiedniej działki.
Dziękuję. Tutaj uzasadnienie jest podobne jak w poprzednich sytuacjach.
Dziękuję.
Państwo chcą jeszcze jakichś dodatkowych wyjaśnień uzyskać?
Nie widzę. W takim razie zwracam się do Państwa z zapytaniem, kto z Państwa radnym jest za podjęciem uchwały Rady Gminy Kikół w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości gruntowej. Proszę podnieść rękę do góry i wciśnięcie odpowiedniego przycisku. Stwierdzam, że przedstawiona uchwała została przyjęta jednogłośnie. I tym samym przechodzimy do punktu dziesiątego. Wolne wnioski i informacje. Kto z Państwa chciałby zabrać głos w tym momencie? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do punktu jedenastego. Zamykam dziesiątą sesję Rady Gminy w Kikole. Dziękuję serdecznie wszystkim Państwu za przybycie.